Dobra. Jaką Dianę? Oni nie banowali ani razu Diany.
Nie, znaczy wiem, ale chciałbym.
No i teraz pytanie.
Teraz pytanie.
Albo banujemy w tym momencie...
Ja bym zbanował TF-a i jak oni zbanują KT, to mamy Rengara. A jak zbanują Rengara, mamy KT.
Tylko czym ty zagrasz jak coś? Nie masz...
No czaru ma piki, kurwa.
Ja mobilną. Ja sobie biorę, no przecież no.
No ja bym tak zrobił.
Kurwa.
Dobra, bo mało czasu.
Tefa, Tefa.
Zbanuj KT.
Dobra.
TF-a, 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 TF-a.
Tefa, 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 tefa.
TF-a.
Kurwa.
Kurwa.
Ale oni katę zbanują.
Katy.
Oni katę zbanują. O, no bierz
O, zajebiście.
To mamy KT.
katę.
Kata. Kurwa, free win.
No, bardzo możliwe, że pójdą we dwójkę na mida. I co wtedy robimy?
Wtedy się złapniemy. Złapniemy się. Teraz ja bym brał Nunu, nie?
Nie słychacie.
Ja bym wziął Nunu teraz,
Nie
Słychać
mówię jak coś.
słychacie.
było go.
A, no.
La, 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 la.
Próbować im tym no we dwóch zajebać blue.
Też jest.
Takie 2-3, ale my właśnie z celem, że to blue zajebać im. A wy właśnie nie wiem co.
Ale jak zajebać im blue?
No tak jak zawsze robimy te 2-3, jeżeli tam ich nie mam, to my robimy ich blue.
A, no, no, no. No 2-3. Standardowe 2-3.
Ewentualnie wy możecie wpaść mu we trzech na top, na reda od topa.
Nie, we dwóch. Czaru idzie z wami.
No was trzech będzie. Aha, my chcemy czara, no dobra.
Zawsze na 2-3 czaru chodzi z wami. Ja zawsze z Kubą sobie chodzę.
No.
A, bierzemy teraz Nunu. Tak czy siak, weźmy teraz Nunu, ale nie bierzmy jeszcze ADK.
On zmienił. Ale po co? Oni Nunu nie wezmą do Izraela. Wezmą?
Ja wiem, my braliśmy.
Aha, a, no dobra.
Ja bym brał Nunu, bo to jest OP, a nie chciałbym brać teraz ADK jeszcze.
Okej, to ja mogę wziąć na Hama, czekaj. Tak naprawdę Udyra mógłbym wziąć, albo Skarnera. Nie, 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 nie. Udyr albo Skarner.
Że według twoich preferencji.
Ja bym Odyra brał.
Udyr. Bo chcemy do blue wpaść na reda.
Ja bym Udyra brał.
Też bym chyba brał Udyra.
Udyr?
Bo Nuka i tak nie będziemy mieli przy Nunu i Adeku, więc to jest Skarner.
O, weź mi Udyra.
No, na pewno. Znaczy Udyr? Na pewno.
No.
Lukin.
Marek, czym grasz?
Chciałbym Kogiem, ale wydaje mi się, że mógł... O, wtedy bym brał Koga na
Kurwa.
No dobrze.
pewno.
Nie lokuj tego, błagam cię, szmato mała.
I lubisz kurwa Sona jakoś.
Nie lokuj!
No.
Kurwa nie, błagam, przez drugi Nunu na Udyra. Weź się odpierdol od topika.
Zajebiście, że Udyra wziąłem. Na Dianę jest dobry Udyr.
Ogólnie bym wziął tą, Caitlyn.
Przerywać.
Bym wziął Caitlyn, ale dużo nią nie grałem, to nie będę...
Weź kogo.
Przerywać.
A, kogo, kurwa.
Koga się boję na Dianę. Ale dobra, weź mi koga, P.
Ja cię będę bronił.
Nie, nigdy nie brałeś Darka w ciemno i chcesz brać Darka w ciemno.
Ale Darek jest dobry z kartą.
Na Vlada i na
Znaczy, no jest.
A.
tego.
A gościu gra dużo Jaxem. On może wziąć Jaxa, idiota jebany.
A, znaczy, no nie wiem, no to jak...
A Włada też dobry, przecież ten...
Kogo?
No ale zobacz, oni muszą wszyscy wchodzić w nas, więc Darius będzie dobry, nie?
Pali? Can I put the shirt on? Yeah, because it's cold for me and can I? Because it will be hidden.
Wiesz, obojętnie co sobie wiesz. Możesz wziąć Dariusa. No dobra.
Now? No. Kurwa, Czaru, pożyczysz mi jakieta? Czy też ci zimno?
Weź od Adrian.
Give me coupons, give me coupons jacket.
Ej, jak my kogoś zabijemy, to ja nie wierzę, że nie wygramy tego. Zobaczcie, mamy Katę i Dariusa.
A.
Ej, słyszycie? Ten Olaf gra z Ghostem pewnie, nie?
It looks like Meet Your Makers maybe looking for something here at level 1.
Oh, we see Olaf getting caught.
Yeah, Olaf is getting caught, but he's not going to die from Darius and Udyr at level 1.
That's close.
But Meet Your Makers here are working their way around towards this blue buff area. They're slow actually coming down onto Makler, and he's forced to flash already to get himself away from that danger. And that will be blue buff started off here, and that's going to be taken.
Something important though, they held him off that blue. Mokatte was able to run in there, steal the race, and steal red buff away from Lee Sin. So that's going to keep him really far behind, even though they did blow that summoner spell.
This jungle trying to get that red buff for himself. Let's see, Nunu actually going to come here. Will he end up flashing away from this Lee Sin? No, he won't, because he already used his flash already in this one. He is chasing down Libik here. Not going to be able to finish off anything there, but he's got Kinch and Dade coming in to help him out with this red buff. Libik needs to be a little bit careful, but Udyr and Katarina coming around the side. There's a slow coming down. Buff is still there. Actually will be smited down by Lee Sin. And Lee Sin's going to go back down. Are we going to see first blood here? Mokatte going very, very low. Will the Ignite finishing? Yes, it will. It's Ezreal to pick the first and a double kill onto Kog'Maw.
Go home. Or if Mako did go home as well, they might actually lose that turret. The mid lane Charter actually having somewhat of a problem here. He's losing quite a bit CS, but then again, is Diana. He went in that top lane, trying to make it missing that apprehend though.
Oh, they're going on towards kubon here. Reckless Swing comes down. Here is the teleport coming in from Katarina, and they're both low.
Teleport.
This could be quite disastrous for them as Lee Sin gonna dash away. Mokatte can't quite get in there to finish things off. And in the meantime, Diana did just go home. They see both of them actually going away here. Insec would actually be going over the top of the water. We see Mako underneath the turret here, being harassed by Ezreal Lulu. And they know that Insec is in this bush, but look at Kubon. He's pretty low here. If they manage to land the Q, which they don't quite do, there's the dunk coming down, but it's not going to quite pick up the kill for him, and that will be Insec taking down Kubon in the top lane. That will be 3-0 for CJ. Ward goes down. He's not actually seen Insec there because of his positioning, and he's going to come right in on top of him. Where is the kick going to come down? There is the Q landing. Can he get in behind him to kick him away from the tower? No, not quite. And now Insec might be in trouble himself. There's Katarina hunting him down. Nunu's going to come in there as well. And Insec has to make a decision. Puts the ward down. Will W away. Q's over on towards Kubon and will be saved by Dada. That was a great reaction play from CJ.
<laughs> That was so good out of Insec right there. I'm actually really surprised he got away. He still had that flash up. Was actually, no, he ended up using it. Mokatte trying to go for this blue buff here, but he will get caught by Insec, and this is really bad.
Oh, they're coming back in here. Mokatte gonna be in trouble, has to flash away, but the Ignite was already running, and Insec will pick up another kill.
Lane, but <laughs> clearly it's going to see Entus' favor. That huge CS lead between the AD carries is really going to be devastating.
Oh, Diana's coming in from the side as well. They're going to go in towards Libik. There's the Ezreal ultimate. Heal coming out of Kog'Maw. Not going to be enough To save his teammate. Will it be enough to save himself though?
Katarina.
Maybe not, as Katarina comes in there. Double kill. We will see Kog'Maw go down. Can Diana escape from this one? Nope, not quite.
<laughs> Nope.
Kog'Maw gets it there. The triple kill in the end. So nice little comeback from Meet Your Makers.
Darius has been there, you know, to trying to defend him or defend against him, but look at him. He's still pushed up. He has pretty much no ward coverage down there. He's been taking the big goal as much as possible. You see mokatte Blue's gonna get stolen.
Oh. Oh, it was Ezreal's ultimate that actually stole it there in the end, and Insec going to follow in to take out mokatte. But here we go, Kubon and Livik in the jungle. Charu coming in from around the side. Where are these kills going to come down? It's Insec that dies. There is the dunk. Doesn't get the kill though, but it will be finished off in the end. There is Lee Sin going down, and this Kog'Maw doing massive damage at the back of everything. They're going to take out space, but can Makler get away? Kinch will die as well. Makler going very, very low here to Long Panda.
Oh.
Kubon can't quite keep him away. Will apprehend him here. There is the ulti going down, and that is a quadra kill for Makler. And if he wasn't already a good start, then he got the triple early enough. There's another four on top of it. And
And an ace.
Boots of Mobility for Diana, moving up towards that Abyssal Scepter, already got the Sorcerer's Shoes. Ezreal actually a bit in between, he went for the Phage first, but then picked up that BF Sword afterwards, and we are going to see them coming down now. On towards Makla's position, the Ezreal ultimate not actually hitting Makler, and they may look to turn this one around. There's Katarina getting into the middle. Lulu ultimate will actually knock him out of that, but Daddy is going to be in there. Makler is still alive. He's godlike now after picking up another kill in out. Dragon is available. Let's see if Insec can get the steal.
Makler and that, actually, I'll say this after this happens, but does he really need to go for it? That's the real question.
Here we go, goes in and does get the steal as well onto the Dragon.
He does. Wow.
Nicely done. Here comes the Ezreal around the side, but well, Insec is going to go down. And it is mokatte that will pick that one up in the end as well.
Your outer turret on the bottom as mokatte here underneath his own turret, maybe in a bit of trouble. Lee Sin and Olaf, and then Diana coming in. That is going to be a kill for Diana. Meanwhile, Kog'Maw is hammering away on this turret. They've lost their inner turret in the middle lane though, and CJ, knowing that Kog'Maw isn't there, may try to get an inner turret as well. They may even try and jump in on towards Kubon. Charu though coming in may just be enough to drop him back. Nope, not quick enough.
Yeah, that's two. Those are two turrets you don't want to lose, Joe. I know that's
Barona i tyle. To nie jest dobre. Co teraz robimy? Na Lee Sina próbujemy kurwa się bawić w Barona, nie?
Chyba tam puszuję, nie?
Dobra, ale my się musimy wyleczyć, nie?
To. Oni mi dajdą, oni mi dajdą.
Chodźcie normalnie z nimi powalczyć. Oni nie mają szans w teamfighcie. Jeżeli my zagramy teamfighta dobrze, a zagramy go na pewno dobrze, nie mają żadnych szans. Chodźcie teraz. Chodźcie, normalnie idziemy i walczymy.
Już tego kupię tego.
O, szybko, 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 bo kurwa, zobaczcie.
Daj mi Iwan buffa. Tyłu jestem trochę.
Jeszcze nie mam.
Chodźcie z nimi walczyć, poważnie mówię.
Zobaczcie, tam tego warda nie widzą.
My ich kurwa stąpujemy na mordę. O, oni są na walce jeszcze, dawaj, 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 dawaj.
Przyciągnij, przyciągnij, przyciągnij. No.
Diana, Diana, Diana i Olaf, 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 Olaf! Dawaj, dawaj!
Plus, 10.
Ja mam ja, ja mam ja.
Jeśli był z tyłu, oni nas zblokowali. Słyszycie?
To.
O.
Jeśli mnie wkopał w środek teamfighta.
Tak wyszło nie tak źle jak na brak Kog'Mawa.
50 sekund do Drake'a. 50 sekund do Drake'a.
To dawaj, dawaj czaru od razu.
50 sekund, dłużej.
50.
Tak, 50.
A, dobra, źle usłyszałem. Potrzebuję tego do Aegisa.
Ja już GA.
Nie, centralnie w teamfighta kopnął.
A, coś straciłeś? Jakieś flesze czy coś?
Ja wszystko straciłem.
Tu się wszystko teraz puszuje, nie?
Lulu wyjebaliście? Nie chyba.
Nie.
Drake jest 20 sekund.
Musimy bliżej tych, co mnie ajmują.
Ale ja nie mogę aimować Lee Sina, bo zanim go ja nie zabiję go.
Ta, bardziej wracajcie się do Olafa.
Znaczy wszyscy oprócz czara.
Ale Olaf na przykład tak wpadł na chama.
Drake kilka sekund. Taka Diana, patrz, patrz, Markus.
A, idę, idę, idę.
Ty mają tam, ja się typuję.
Tu jest Lisin, nie?
Zajebiście,
Wiemy, nie?
No ładnie, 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 puszujemy.
Marek, chodź po blue. Marek, chodź szybko po blue. Przydać. A my puszujemy to.
Jest Drake i Blue.
Ja się cofam.
Dajwujemy, dajwujemy, nie ma Olafa, dajwujemy.
Ja się mam mało życia, ja idę na to.
Powinniśmy im odajwować po prostu.
Ja mam mało życia, 600 życia mam.
Tak możemy zdejmować, wydaje mi się. Ja jestem gruby.
Ale dobra. Dobra. Pójdź teraz Drake'a i znowu na Barona.
Tak.
My to wygramy, już kurwa mamy tą grę tak naprawdę.
No ale kurwa, początek ciężko, co? To wiem, ale mówię, że kurwa początek to było już w ogóle mecz.
Nice, ładnie, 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 ładnie.
Zajebiście.
Zajebiście.
Dobra, idę po LW i to już będzie miazga.
Pilnujmy tylko Marka na Boga.
Potrzebuję 150 golda do Lershota.
Dobra, słuchajcie, bo tak gadamy, każdy farmi, żeby oni jakiegoś barona jebnęli i tak dalej.
Niech czaruj sobie tą mokattę!
Szybko na pozycję i...
Ja bym, jak wbrew pozorom, bym czekał, bo ja mam za połowę GA, nie? To ja nie ma teraz flesza, teleporta, Marek też nie ma żadnych tych, to ja bym, no, ja
Tak.
Ta,
bym czekał.
Olaf jeszcze nie żyje, słyszycie?
ale nie traćmy wizji, nie traćmy wizji na...
Olaf jeszcze nie żyje.
Daj mi mida.
Róbmy wizję, Diana bot.
Daj mi mida.
Ta, wizja, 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 wizja!
200 golda.
Wizja!
Ja idę po Reda, idę po Reda, idę po Reda.
Marek, masz wszystkie bufy. Idę po Lershoda.
Ja wiem właśnie.
Chodźcie tu ze mną rozwardować, tu Diany jeszcze nie
Idę po Lershoda, czekaj.
Uważaj, Kubuś. Uważaj, Liban, znaczy. Bo ja ci tu gówno pomogę, to że ja tu jestem, to wiesz.
Zacznij mi blue.
Mid, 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 mid. Ponoć mi da.
Nie.
Dawaj teraz, dawaj ten.
To botona się proszę, nie?
Tędy, od bazy, od bazy, od bazy, od bazy, od bazy.
Pamiętajmy, chcemy się napierdalać.
Ja nie mam teraz flesza i GA. Z GA za 1/3.
Chcemy się napierdalać.
Ja bym bota pierwszą słyszała też.
Jak nie trzeba, to nie walczmy, ale jeżeli jest sytuacja, to
No.
Czekaj, czekaj.
chuj się zagram.
Paleta Egipta.
Dajcie mu tą falę, dajcie mu tą falę.
Ja idę szybko po botę.
Oni idą puszować bota. Uważaj, bo tu mogą być po drodze.
Ja idę po botę.
Nie,
Ale idę tylko po bota!
Arek!
Sorry.
Ej, bo...
Robią wizję baron.
Oni tu bajtują, oni bajtują.
Chodźcie odbić tą wizję.
Teraz GA.
Stop. Ej, mid, mid, mid.
Bota szybko, bo...
Tu?
Dobra, szybko.
Iwan.
Bota weź ktoś.
Nie ma jak, bo musimy zaraz walczyć.
Nie, ja to szybko puszuję.
Tak, trzeba walczyć, trzeba walczyć.
A, no dobra.
Robią ciągle wiz.
Chodźcie, nie możemy im dawać tej wizji, kurwa.
GA za dosłownie 20 sekund.
Robią to w końcu. O, z S to... Dobra, nie robią.
Spaj go.
Spokój są, nie?
GA za 20 sekund.
Dobra, chodźcie, robimy wizję. Czaru, masz tepa?
Nie, 80.
Trzeba bota odpuszować.
Ja mogę podbajtować, że mam niby tepa, nie? Nie wiedzą. Co mają wiedzieć.
Tu Olaf.
Idę na bota, uważajcie.
Lee Sin ma pół HP.
Dobra, to
Barona robili. Chyba wydropili dużo.
cofaj, cofaj.
Nie, Olaf wydropił mało.
Uważajcie, nie, ja jestem na bocie.
Uwaga, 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 uwaga.
Ba, przecinają nas.
Uwaga, uwaga.
Lecą na go.
Ghost. Ghost odpalił.
Ładnie, ładnie.
Ghosta odpalił, Olaf?
Tak.
Dobra. Chodźcie, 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 robią, robią. Ale spokojnie, bez paranoi.
Jeszcze mnie tam nie ma, mam GA.
Olaf. Olaf. O nie. Trochę z tyłu.
Aj, ładnie, ładnie, ładnie.
Zabił się. Lee Sin z tyłu.
Zajebiście, Baron.
Dobra, barona może, czy nie?
Baron, baron. Baron, baron, baron. Tylko trzeba będzie wyjść.
Tylko że tu Lee Sin jest.
Trzeba będzie wyjść.
Macie sporo warto.
Ja wyjdę! Ja wyjdę, w trzech zrobicie.
Ja mi coś stila.
Tak.
Hej, hej!
Zajebiście!
Zajebiście, zajebiście, good. Ej, ja wezmę woda, mogę czaru?
Tak.
Zgarnąłeś barona. Ja nie zdążyłem słuchaj też.
A.
To było słabe, że Czaru tam poszedł.
Zajebiście. Good job me!
A kurwa, patrzę na kądzia i Ana, ja byłem
Nie, mnie tak, mnie pierw wykopał Lee Sin, odrzuci potem następny i znowu, i znowu.
Dobra. Ja byłem przy Marku. Ja szczerze mówiąc w tym teamfightie w chuj zrobiłem.
No.
Gościu, jakie ja mam itemy, to jakie pierdolne, to kurwa. 300 CS-a mam.
Dobra, tylko żebyśmy nie spróbowali. <clears throat> Agresywnie.
Teraz to już kurwa ciężko.
No, teraz już ciężko. Marek, co masz jeszcze? Masz flesza? Nie masz. Marek wszystko znowu musiał zużyć, więc...
No.
Ja mam wszystko.
O, Marek już ma te armory.
Ja mam tepa, flasha, mam wszystko.
To Diana jakoś gówno robi, kurwa.
No to jest... No zobacz co ona ma, to jest gówno Diana, no proszę cię.
Tak.
A i tak kurwa puszujemy ich.
Ale... Ja 600 do GA potrzebuję, Kubuś. Dobra. No dobra, wiesz.
Kurwa, potrzebujemy szybko coś zrobić teraz.
Nie no, mamy Barona, nie farmimy do żadnego GA, kurwa!
Idźmy.
Idźmy kurwa midem.
Tam
Ja bot, kurwa, mid dive.
Tu kurwa i chuj!
Wejdę.
Dobra.
Wszystkie zewnętrzne mamy opierdolić na tym baronie i nie ma chuja, żeby było inaczej.
GA.
Ja walnę na niego GA.
No tak,
Dobra, wszystkie zewnętrzne opierdalamy.
Macie jakiegoś warda?
O, red, o, tu warto.
Ja proszę.
Nie potrzebujemy wszystkich.
Pierdolimy ich? Ej.
Możemy bez kitu ich wypierdolić.
Widzieli, że schodzi.
Dawaj, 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 dawaj. Nie, nie możemy tak czasować. Nie możemy tak czasować. Nie, nie. Nie, nie ma sensu.
Midem teraz, midem możemy pożnąć.
Idę, idę, chodźcie idę. Chodźcie idę, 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 idę. Jak chcą walczyć z typami na baronie, to okej. Chodźcie idę.
To oni creepy zabierają.
Oni sprintnięci są.
Dobra, tankuję.
Creepy zabierają.
Tureta dokończcie. Dokończcie tureta.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jana, Jana, Jana.
Dawaj, dawaj, trzmatę. Do pieca! Ładnie, ładnie, ładnie!
Dobrze, kurwa.
Kończymy, kończymy!
Tak,
Ezreal gdzieś tu rekaluje.
On się podniesie, on będzie chciał bronić, kurwa, turetów i wtedy go jebniemy.
Tak.
Ja mam szureli.
Ja mam GA jeszcze, ziomek.
Dajcie na te. Turet, turet, turet.
Zabiłem to? Leży.
9 sekund do lulu.
Kończymy, kończymy, tylko ten kolej teraz.
Point of view, they'll top the group. They'll play SK Telecom T1 tomorrow, and it will be
Słowo ty.
O.
CJ Entus versus Fnatic in the other semi-final.
Jak się daje 0-3 ze startu?
As I said, great day at the office from Meet Your Makers.
Idziemy!
They played brilliantly in all three games that we've seen them.
Yeah, I know you and Demon actually have to be really happy since you've been coming for such a long time to see them finally, get their dues here. And they honestly look really thrilled and probably a little bit tired after playing 4 games, actually started 3 games today. And now they have to do the <laughs> research, which I know they have been doing. They were here on day one. They were doing as much research as possible to go up against SK Telecom. Hopefully they don't party too <laughs> hard tonight as we see Char right there.
Pretty sure they'll be going to bed straight away. <laughs>
Char is stretching out his back there with that Katarina. Yeah, he was 6-1-16. And we saw Makler 11-4-7, but with that ultimates, with that GA, he was able to pretty much force all of CJ Entus to go for Kog'Maw. And because of that, you had a Kubon on <laughs> Darius and you had a Katarina on Char, or Char on a Katarina, just do free reign of damage.
Yeah, and that was it. You know, you knew that they were going to be going in on towards Makler the entire time, and as long as he got those resets in there, as long as he got those assists when the others were dying, that's really fine from their point of view.
Yeah.
You can keep that sustained damage going out. But Meet Your Makers, as you said, going to go through to the semi-final. They'll be extremely happy with that one. Let's not forget they won our last Intel Extreme Masters event over in Singapore. And this is a real big chance for them now. They've got top four in this event.
Yeah.
You never want to finish fourth in an event because no one remembers anything outside the top three for <laughs> most events anyway. So you want to have that top three. You can see just how happy they are. Again, Makler playing the top of his game, playing the top of his game.
Exceptional.
I mean, we've seen him in all three matches today playing brilliantly. That Vayne performance earlier on here with Kog'Maw, you know, we talk about Vayne being micro-intensive, but the way that Makler was moving Kog'Maw in those fights was absolutely brilliant.
Yeah. Very well.
Keeping an eye.